Miasteczko Ruchu Drogowego w Dąbrowie Białostockiej tak naprawdę swoją nazwę i imię będzie od dzisiaj miało imienia wspaniałego człowieka, człowieka zaangażowanego bardzo mocno w rozwój naszych dzieci, mnie samego też jako ucznia tak naprawdę, pana Czesława Klim. To człowiek, który tak naprawdę zarażał naszą młodzież zarówno jazdą na rowerze, kartą rowerową, motorowerową, ale też ogromnie cieszył się tym zainteresowaniem młodzieży, która skupiała się wokół niego, tu niedaleko, w tej starej szkole, gdzie w piwnicy rozbieraliśmy i składaliśmy gokardy. Ale to też piękna sztuka modelarstwa, to wypalanie bryloczków, to różne inne fajne rzeczy, których nauczył nas właśnie pan Czesław Klim. I dziękujemy mu za to i chcemy właśnie w taki sposób podziękować za jego całą działalność na terenie gminy Dąbrowa Białostocka, w szczególności w szkolnictwie. Dlatego też zdecydowaliśmy po konsultacjach z panią Ewą Klim, żoną pana Czesława, która dzisiaj z nami jest i odsłoniła tą pamiątkową płytę, na której widnieje właśnie imię Czesława Klim. Są z nami też córki i cała rodzina pana Czesława. Cieszymy się ogromnie. Nie byłoby tego pięknego zadania bez oczywiście dofinansowania, które udało nam się pozyskać z funduszów europejskich. Przy tej pracy była zaangażowana nasza pani kierownik Katarzyna Sztukowska, która prowadziła cały projekt i oczywiście nasz dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, pan Maciej Sulik. Dziękujemy serdecznie.
No, był bardzo charyzmatycznym nauczycielem z ogromną pasją, także to miasteczko było jego takim trochę oczkiem w głowie. Dużo wysiłku, dużo zaangażowania w to włożył i na pewno byłby szczęśliwy, widząc, jak się teraz odświeżyło, odnowiło dzięki państwu, władzy. Dziękuję bardzo. Ja jestem szczęśliwa, że jego zasługi zostały docenione i młodzież będzie pamiętała i w dalszym ciągu korzystała w trakcie nauki jazdy tego przybytku.
Te miejsce mogło być też miejscem spotkania naszej młodzieży i żeby było też miejscem rozwoju dalej tego, co zapoczątkował, tego, co realizował pan Czesław Klim. Dziękuję serdecznie.
Jako Rada Miejska cieszymy się, że pan burmistrz oczywiście zainicjował tą całą inwestycję. My jako radni oczywiście w dyskusji na pracach komisji czy na innych spotkaniach zaakceptowaliśmy, poparliśmy ten pomysł o tym, żeby zmodernizować to miasteczko w takiej formie, w takim zakresie. Oczywiście musieliśmy się zmieścić też w kwocie dofinansowania. No ale też ja jestem bardzo szczęśliwy z tego, że Miasteczko Ruchu Drogowego nosi od dzisiaj nazwę imienia Czesława Klim, gdyż też jestem jego wychowankiem, miło wspominam. Dzisiejsza też obecność widzę kolegi Adama, który w kartingach jeździł u pana Czesława, to też pokazuje, że pan Czesław zbudował naprawdę i zasłużył na to, żeby upamiętać jego osobę w ten sposób.
Nie mógł z nami być Artur Radziwon, on też chciał tu z nami być, więc pozdrawiamy go serdecznie i też mówił, że będzie korzystał tutaj ze swoimi dziećmi z miasteczka ruchu drogowego i niech tak będzie, niech te miasteczko tętni życiem, życiem szkoły w Dąbrowie Białostockiej i niech to będzie właśnie takie połączenie tej historii z nowoczesnością, z tym co nowe. Niech nie umierają te spotkania i te karty rowerowe, może motorowerowe niedługo, by tutaj dalej tętniło życiem, by wspominać też to, co dokonał pan Czesław, który był naprawdę ogromnym pasjonatem i kartingu, i rowerów, i motorowerów, i modelarstwa, i tego wszystkiego, co uczył nas też bardzo silnie i też tak przekazywał nam tą wiedzę w szkole podstawowej w Dąbrowie Białostockiej.